Witajcie w ostatnich dniach lipca. Kolejne nagranie z Ery Wodnika. Ochrania was energia waszego ciała świetlistego. Witajcie, moi drodzy. Na Ziemi zachodzi wielka zmiana, która powoduje ogromne zmiany prowadzące nawet do śmierci, ale nawet te zmiany, które wydają się przypadkowe lub są wynikiem przebudzenia natury, mają swój cel. To ostateczne oczyszczenie karmy, aby następne życie mogło rozpocząć się od czystej kartki. Ludzie myślą o horrorze przypadkowej śmierci, zwłaszcza gdy następuje ona w ekstremalnych okolicznościach. W rzeczywistości śmierć nie istnieje, lecz jest jedynie zmiana ciała na eteryczne. Jeśli twój umysł jest zaśmiecony negatywnymi myślami, to przyciągasz ich do siebie jeszcze więcej. Dlatego w twoim najlepszym interesie leży wygnanie ich z umysłu. Każdy z nas tworzy karmę swoimi myślami i czynami. Dlatego w dużej mierze życie jest w twoich rękach dzięki twojej wolnej woli. Wszyscy mamy plan życia uzgodniony z naszymi przewodnikami, który to plan realizujemy najlepiej jak potrafimy. Jeśli miałeś doświadczenie, które wymknęło ci się spod kontroli, to prawie na pewno było ono dla ciebie przygotowane. Upewnij się więc, że reagujesz na to pozytywnie, aby nie powtarzać tego ponownie. Bądź pewien, niewiele dzieje się bez ważnego powodu. Ważne jest, aby wyciągnąć z tego naukę, aby nie trzeba było do tego ponownie wracać. Nasze ziemskie doświadczenia są jedynie cieniem prawdziwego życia. Przy obecności wolnej woli jest zbyt wiele chciwości i władzy w rękach nielicznych. Bądźcie pewni, że wszystkie ścieżki w końcu się zbiegną. Pozwólcie innym podążać za własnymi przekonaniami, o ile nie próbują ich narzucać innym. Źli również mają swoich przewodników, ale innych, tych po ciemnej stronie, którzy będą ich kontrolować, uniemożliwiając im wzniesienie się. W swoich wypaczonych umysłach wierzą oni, że są wybrańcami. Wciąż mają czas, aby się uwolnić i znaleźć prawdę, ale jest to trudne, jeśli poddałeś się złu. Pokusa może stanąć również na twojej drodze, ale w miarę rozwoju bez problemu przejrzysz ich sztuczki. Zdarzają się chwile, gdy mijacie negatywne dusze i możecie zauważyć ich nieprzyjemny, niski poziom energii, ale chroni was przed tym pozytywna energia waszego świetlistego ciała.
Nikogo nie można zmusić do dołączenia do tych negatywnych dusz, chyba że sami tego zechcecie. Dlatego nie bójcie się zła, bo strach to energia, której szukają i którą się żywią. Niech wasze światło jaśnieje i nie lękajcie się. Kończy się to nagranie. Błogosławieństw wam wszystkim.